Później będzie tak to później zagrać coś śmieszne.
A spoko, może być. A właśnie, a ile my gramy w ogóle?
Do pięć.
Okej, jestem za. Do pięć. Co mam tu zrobić? Kurde, weny nie mam. Szefie.
Co to jest?
A skąd mam wiedzieć? <laughs> Nawet nie sprawdzałem tej karty. Jest, <laughs> jest field, to położyłem. Y, to jest to, że mogę poświęcić jednego potwora, y, ten. Jak on ma ten light? Że, że światło. I że chyba tam daje tyle obrażeń razy tyle, jaki ma level. Ta karta, którą poświęciłem. Okej. Ja chciałem właśnie ten deck z czerwonookim, ale nie mam kart. Ty nie masz ściszonych efektów z gry?
Nie.
A nie, ja sobie wolałem wyciszyć. O, jeszcze mi koleżanka napisała. Pozdrawiam koleżankę.
U I.
No a jak? <laughs> Na autodeku. <laughs> Najlepsza strategia. Najlepsza strategia. Ja się boję atakować, kurde. Zrobimy coś takiego. W takim razie.
Co to jest? Okej.
Ty się tak, szefie, nie rozczytuj, tylko daj mi grać. Patrz teraz, kurde. Happy Feet, Wombo Combo wchodzi. <laughs> No najlepsze, kurde. I no patrz. Fiu, pździu. I znika.
Tak.
Huprz. I patrz teraz, to tu się odkurwia. Patrz to. Czekaj, żebym teraz nie pojebał. Dobrze, patrz to. Psz. <laughs> Walka, kurwa.
To jest
Sam żeś one shot. Że zablokujesz. O, wiedziałem, że coś ma. O połowę chyba to, nie? Zmniejszę czy o ile?
To i tak jest one shot.
Bum. No, musisz się teraz uzdrowić, szefie. O! Znowu przywołuje. Zobacz, jaki Caritas. Skąd ty masz te karty? Ukradłeś pewnie. Oddawaj. <laughs> Te, ten autodeck to jest piękny.
Co tu się dzieje? I teraz złączysz te, teraz złączysz te dwa smoki i zrobisz Megazorda. Yes!
<laughs>
<laughs> Tristan, Tristan Taylor wygrał walkę, kurwa. To jest to. Bez expa. To ja też.
Coś
Ja se zagram. Chcesz, to zagram dekiem Kaiby, co mam. Bo to tam bez różnicy, kto wygra, i tak to jest towarzyski. Czekaj, to zmienię. Może, słuchaj, bo w sumie mógłbym to ugrać, tylko kurde, muszę mieć szczęście do tego.
Zobaczymy.
I tyle. Czekaj, ja cię muszę zaprosić do znajomych ogólnie. Jest? Jak to się zaprasza?
To później zobaczymy.
Okej. Begin duel, lecimy. Lecimy, nie śpimy. Emocje jak na grzybach, kurwa. Emotions, kurwa, jeb. To się czyta Yugimoto czy Yugimuto? Muto, kurwa. Mutant. Dobry start, kurwa. <laughs> Dobry start. Dobry start będzie, bez kitu.
Tak.
A masz, wysram się ze wszystkiego. <laughs> A kysz.
Co to jest?
Przecież to jest deck z tego. Jak to się nazywa? Jak oni to nazywali na grupie, że ze struktury. Strukturalny. No. Pierwsze jaki kupiłem. Tylko że z tego potem poulepszyłem o swoje karty, o te dodatkowe gówna. Co to jest? O co chodzi? Co ty ćwiczysz? Nie, ja to, ja to sobie ulepszam wywerna. Cyk, kurwa. Upgrade. <laughs>
Nowe magazyn.
Gdzie? Gdzie to widać? Co ty przywołujesz? Halo. Uspokój się. Halo, ja to zgłaszam. Gdzie to się reportuje? Czary mary, kurwa, co to ma być? Już dwie karty żeś tak przywołał. Jesteś posrany. Co pan zrobił? Co pan zrobił? Halo.
No dobra.
<laughs> Pozdrawiam rodziców.
Tak.
Kurde, najlepszą kartę żeś mi zdjął. Jakby, jakbyś mi nie zdjął tej karty pułapki, to bym niebieskookiego przywołał. Kurwa. I co mam teraz zrobić?
Karta była
Nie, to nie ona. Mówię o karcie ten. O tej, co Dragons... No tak, to jest ta.
No i tak swojego masz jak moja karta level
Sam jesteś nigger. O. Nie działa. <laughs> Nie działa. Co, ta...
jest.
Ta gra jest zepsuta, ja nie umiem w to grać. Co ty teraz zrobiłeś, kurde, bo nie doczytałem. To jest hit. To jest hit. I teraz, znając moje szczęście, nie dostanę żadnego potwora. <laughs> Tak myślałem, kurwa. Tak myślałem.
No ciężko.
No ta atakywuj. No, bo to był pierwszy deck, jaki składałem. Za dużo mam tych trapów i tak dalej.
Boję.
Pod atak, elegancko. W następnych zawodach cię pokonam. Czy jeszcze, czy jeszcze mam jakiś deck? Tak, mam jeszcze jeden taki głupi deck, to z tego zamontuję.
No ja też mam też taki dlatego.
No tylko, że twoje głupie deki są po dwadzieścia kart, a moje są po trzydzieści. Czekaj. Tak, są po trzydzieści, kurwa. Chyba że wprowadzę zmiany, ale szczerze mówiąc nie mam pomysłu. To mogę wyjebać, nie potrzebuję. To też mi nie jest potrzebne, bo nie używam. Mm. Ta jedna karta też wystarczy. O, już dwadzieścia siedem, widziałeś? Tego też nie używam. Srał to pies, srał to pies. Dobra, mogę grać.
Czekaj.
Szefie.
Bo zobaczymy.
Śmieszny deck. <laughs> piętnaście kart, jeden spell. Yy, blokada ataku. Mm, table one, że tak powiem. Jest. Mm, mm.
O, jest.
Zapraszam. Będziemy się klepać K S W. Na gołe klaty.
Challenge? Start. Tu się Szpakowski przydał. R- Rackowy? Mówisz też trzydzieści kart?
Będziesz lądujesz na onkologii.
<laughs> Jestem gotów. Ty, gra mnie lubi, cały czas zaczynam. Jak po onkologii? Masz mniej kart niż ja. Kurde, mogę mieć dobry start. Ale jak to, ale jak to spierdzielę, to już po mnie. Lecimy.
I są.
Lecimy, nas nie dogonią. Cyk. Jeb. Ultim, ultimate damage, kurwa. <laughs>
Ty masz wybrane wszystkie strukturki.
Nie wszystkie. No ja nie umiem w to grać, a struktury kupuję po to, żeby mieć karty. Cyk. O, dobrze, do, dobrze się zaczyna.
Jak ja nie
Zależy dla kogo, dla mnie czy dla ciebie. Cyk. Może być. Szefie, lecimy. Fast attack, Gala Fighter. I zaraz Exodia wchodzi po ataku. Pa, pf, pf, wystawia wszystkie trzy karty. Jep, jep. O, już coś zaczyna, już coś zaczyna. Dwa pięćset, no już się czuj. No. No pff, <laughs> kurwa, super. Elegancko.
Masz coś w prezencie.
Dzięki. <laughs> Czuję się pocieszony. Happy Feet. Co on robi? Nie, wypierdala mi stąd. Ile to H P zabiera? Tysiąc i chuj. <laughs> Dwie tury i po mnie. Kurwa. To jest fight, kurde. To jest fight. Chyba... <laughs> Chyba tryb harakiri. Zademonstruję. Cyk.
Jest, coś stanie.
Jest? Co on zrobi? Co?
O,
<laughs> Ewoluuje, kurwa, Pikachu. Ała, <laughs> dzięki. A srał cię pies, kurde, patrz co robię. Action, kurde, jeb.
To jest to. To jest to. Najlepszy epic battle, kurde. No to jest nie fair, kurde. Unfair. Spróbuję się uratować z tej sytuacji. Cicho.
No, to są skupienie.
Wypierdalaj. Kurde, za mało ataku. <laughs> Za mało. Kurde, ja bym mógł cię ograć, tylko że jak zniszczę tego potwora, to będę miał zero H P. <laughs> Masz oszukane, oszukane deki mistrzowskie. <laughs> Oszukane.
Ale wiesz, ja tam bardziej broń to mnie na
No ja nie wiem, co ty tam trzymasz, kurwa, za kartę. Wolę się wstrzymać.
Ja się nie podpuszczam, ale zrobisz.
No nie zrobię tego, poczekam. Spróbuję z tobą wygrać na to, że zabraknie ci kart. <laughs> To, chy- to chyba działa.
Oni
<laughs> To chyba, to chyba działa.
czuję się grając z tobą
<laughs> Pozdrawiam z rodzinką. No żeż ty, kurde, wyłącz ten tryb twierdza. O. Akurat. Mierzone. Jesteś chory. Epicki Swordman, coś tam. Ja też się nie martw. Co by tu odpalić, żeby się tak zgnieść jak mrówę? Nie da się. Dobra, atak. Gala Fighter. Lecimy. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem. Ty szczurze rudy. To jest zwei, zwei eins, kurde.
Dobra, jak tam?
Autodeck. Gdzie jest dwa deck? Autodeck. Chodź tu. Oczywiście.
Weź, mam się.
No, daj mu grać w Minecrafta.
No,
Ty masz deki nazwane chorobami wenerycznymi. Wszystkie, <laughs> bez kitu. <laughs> Autodeck.
a to tak
Ami Blue. Son. Okej. Okej.
Dobra.
A to zapraszam bardzo serdecznie. A potem na piwo. Tak jest. Czwarty pojedynek. Albo, albo dwa dwa, albo trzy jeden. O, w końcu pan zaczyna elegancko. Ile można? Jakiś pay to win tu jest. Pay to win. Nawet w rumach, kurwa, pay to win.
O, dzięki,
U ciebie?
wiedziałem, czy
O, może być, może być. Bo ja niezbyt, lordzie. Chociaż czekaj, coś tu widzę ciekawego. Zrobimy takie czary mary.
znowu mój nice.
Tak jest. Moje, moje ulubione.
Kurde. No to tam
O, czy, czy, czy ja tu słyszę japońszczyznę? O, żeli papą? Ale ma głos, kurwa, Tristan. Czemu ja daję battle, kurwa? Nie mam czym się bić. To zrobimy takie czary mary, no patrz. Jeb, boom headshot. Czekaj, szefie, to jeszcze nie koniec. O, dobra, jednak koniec. Albo nie. Tylko muszę dobrą kartę brać, bo zapomniałem, która to była. Chyba ta. No, nie pojebało mi się. No jak? Masz to. Yeah! <laughs> Elegancko. To jest cwaj cwaj. Emotions. No, dawaj, ten sam deck czy? O, zmiana.
Nie no.
No jasne. No. Przecież się nie kłócę. Wiesz co, ja chyba ten... Ja, ja tego battla chyba wrzucę na mój kanał. No. Emotions, ale musicie... No, epickich. Mi mistrzów Polski. <laughs> Mistrzów wsi. My gramy o Puchar Sołtysa. Jakiś Joey Heller kontra Tristan Taylor. Kurwa, co to są za no-name? Dobry start. <laughs> Bez kitu. Dobry start. <laughs> Mleczny start, kurwa.
O, to jest Dex Exodium, ja to widzę. <laughs> Zara rozpyka, patrz. Wszystkie, o kurde, jakiś garden. Aroma Garden. Jak ty ogrodnik jesteś. On się będzie bronił. O, co on, co pan powiedział? Jak pijany, to do domu. Co to za leczenie się? Jeszcze na kasę chorych pewnie. <laughs> Kurwa. Proszę mi nie blokować speli, halo. To, to są oszustwa. Bardzo dobrze, tak ma być. <laughs> Tak ma być. No mówiłem, te gry są pay to win tutaj. I bardzo dobrze. <laughs> Bardzo dobrze. O nie, enemy controller, what you running? Co to ma być? Poświęcił potwora, co to za winorośl? Oddawaj mojego potwora, chamie. Kurde, nie mogłeś tego drugiego strzelić? Sz, szmaciorzu. <laughs> Szmaciorzu. Elegancko, zrobimy tak. Czekaj, to jeszcze nie koniec. Patrz teraz. Sru. <laughs> Wleciał drugi. Ale nie atakuje. Bo nie wiem, co ty masz za te karty tam. Szatańskie. <laughs> Wyczuwam, wyczuwam stuprocentową pewność siebie. <laughs> O nie. O nie. Ty zmniejsz jeszcze o połowę. O, najpotężniejsze karty w grze. <laughs> Najpotężniejszy... A co to jest? Nie wiem co... <laughs> Ty, armią Karmaka. Okej, to zrobimy tak. O łajwa, patrz co się teraz dzieje. O nie, Kosmik Cyklon. Ty to jednak pijany jesteś. Udało się. <laughs> Zrobimy tak. O, że tak powiem. Plus jest taki, że mi karta nie zadziałała. Kurwa, znowu. Szefie, nie fair. <laughs> Wygrałem. <laughs> W końcu, kurwa, jest. Elegancko. Ja panu dziękuję bardzo za walkę, kurwa. E, jak, jak to jest? Czekaj. E, tytuł filmu, jak to jest wygrać autodeckiem? Odpowiadam na to pytanie elegancko. Bo o, tak, tak, oczywiście handicap. O, obwiniajmy się nawzajem wszyscy. <laughs> Dobra. To ja dziękuję, dziękuję bardzo za walkę. Epicki fight. Musimy to kiedyś powtórzyć. Jak będę, jak będzie mi się chciało, ja będę trzeźwy. No. <laughs> Nie no, będę trzeźwy, dobra. Dzięki wielkie. O, chyba. Nie wiem, czy będziecie słychać na filmie, ale jak będzie, to ja cię pozdrawiam. Możesz pozdrowić kogoś na filmie. Aha, to, to niezłe pozdrowienia. Pozdrawiamy też grupkę, kurde. Zjeby z Ferajny, jak oni się nazywali. Nie wiem, dobra. Kończę wideo. Trzymajcie się widzowie, do następnego. Cześć.